Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry w Brotato. Niestety miał być dzisiaj normalnie Isaac, ale niestety nie mam czasu nagrywać Isaaca. Dzisiaj, więc zagramy sobie będą dwa odcinki z Brotato pod rząd. Nie wiem, ile minut wyjdzie ten materiał. Mam nadzieję, że wyjdzie w miarę dobrze. Dzisiaj gramy żołnierzem, który może atakować tylko wtedy, gdy się rusza. Więc staram się jak najlepiej wyszło. Dobra, lecimy. Pierwsza fala zrobiona. Dobrze, powiedzmy, weźmy sobie obrażenia, zabieranie. Lecimy jeszcze raz. Cyk, cyk i ruszam w drugą falę. Wiem, że ten odcinek dzisiejszy, wczorajszy, bo w mojej perspektywie dzisiejszy, no bo nagrywam go w tego samego dnia. Z uwagi na to, że w weekend nie będę miał na to czasu. Tak samo dzisiaj nagrałem wszystkie odcinki z memów, dlatego usłyszymy się ponownie w poniedziałek najprawdopodobniej. W niedzielę nie będzie odcinka, mimo że w zeszłą niedzielę była, ale to dlatego, że w zeszłą niedzielę był w zamian za piątek odcinek, bo piątek nie udało mi się wrzucić odcinka. Dobra, druga fala zrobiona. Nie wiem, jak wyjdzie żołnierz, nie grałem w sumie żołnierzem. Bo mnie fakt, że on może atakować tylko wtedy, gdy stoi, ja raczej odtrącał. Mam nadzieję, że uda mi się dojść w końcu do 20 fali, bo mnie już szlag trafi, jak nie mogę. Odcinek nagrałem wieczorem, więc staram się aż tak nie drzeć, jak zwykle. Chociaż zwykle gadam cicho. Cyk. Cyk. Przepraszam za to, jakby jakkolwiek występowało. <clears throat> Dobra, lecimy. Cyk. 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 Dobra, włączę sobie wiatrak, bo jest gorąco jak w piekle. Cyk. Cyk. Dobra, lecimy. Teraz zrobiona trzecia fala. Obrażenia dystansowe. Isaac normalnie się pojawił. Możliwe, że wrzucę dwa odcinki z Isaaca pod rząd w zamian za to, że teraz nie miałem. Znaczy za to, że dzisiaj nie było, to wrzucę dwa odcinki z Isaaca pod rząd. Możliwe też, że to jest już ostatni odcinek z Brotato, bo już trochę tę grę nagrywam i chciałbym zacząć zmienić gameplay. Myślę, że w poniedziałek pomyślę nad czymś nowym. Może nawet wejdziemy na dwa odcinki danego dnia. Na jakąś inną godzinę, tylko że nie wiem, na jaką godzinę miałbym to wrzucać. Musiałbym sobie to wcześniej obmyśleć. Cyk. Cyk. Ta postać mimo wszystko jest dość specyficzna, wydaje mi się trudna. Mimo wszystko, przez to, że właśnie na staniu. W teorii można pozbierać jakieś przedmioty, które działają tylko gdy stoisz. Na tą postać byłoby wręcz idealne. Cyk, dobra, kolejna zrobiona, kolejna fala zrobiona. Cyk. Powiedzmy, że sobie wezmę kolejnego siekacza i raczej pójdę tylko, mimo że on może normalnie mieć broń do walki na dystans, raczej na wręcz, a będę szedł głównie broń na dystans. Cyk. Cyk. Dobrze. Cyk. Cyk. Na razie piąta fala, mam nadzieję, że ten materiał będzie miał co najmniej 20 minut. Właśnie, jakby to się zastanawiał, czemu w poprzednim odcinku było tak wyblurowane pod sam koniec, oczywiście jeżeli ktoś dotrwał, to dlatego, że musiałem jakby zamazać znajomych, bo jednak nie chcę pokazywać znajomych, mimo że nie nagrywam. Dobra, widzę, że pierwsze podejście poszło szybko. Cyk. Lecimy w drugie podejście.
Myślę, że będą, jeżeli drugie podejście pójdzie mniej więcej tak samo dobre jak to pierwsze, to raczej nagram trzecie. Zobaczymy. Chociaż nie chcę, to odcinek był za krótki, zwłaszcza, że deklaruję, że to jest ostatni odcinek. Oczywiście nie mówię, że ostatni w ogóle, bo najprawdopodobniej do gry za jakiś czas wrócę. Zwłaszcza, że jakieś DLC jest planowane przez twórców, to możliwe, że pojawi się jakby na kanale jako dodatkowy materiał. Cyk. Spoko. Cyk, lecimy. Dobra, trzecia fala. Pyk. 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 Dobra. Staram się skupić mimo wszystko. Sama rozgrywka nie jest jakoś kosmicznie trudna. Cyk. Czy kosmicznie trudna, w sensie kosmicznie łatwa. O! To może być spoko, bo to zwiększa jakby przeżycie postaci. Że pójdę sobie w obrażenia, pójdę sobie to wręcz i to sobie wezmę w następnym. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Cyk. Przeżycie może być całkiem spoko, zwłaszcza jak poszedłem w dużo siekaczy, bo one powodują eksplozję przy trafieniu. Więc jak na przykład dwójka by szła w rzędzie, to byłaby podwójna szansa na eksplozję. Na maksymalnym poziomie przedmiotu jest 100% szansa na eksplozję, to bym miał dwie eksplozje w takiej sytuacji. Cyk. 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 Teraz tutaj w sumie trochę w podobnej sytuacji, jak to jest, nagrywałem Lili na Isaacu. O, świetnie. Znowu się zagapiłem. Mówiłem, postać jest dość trudna. Co nagrałem Lili na Isaacu, czyli jakby musiałem nagrać coś na szybko, z uwagi na to, że crashował mi komputer. Dlatego też tego dnia nie miałem, jakby to powiedzieć, odcinka. I tutaj jest ta sytuacja, jakby muszę szybko coś nagrać, więc idzie mi o wiele gorzej <laughs> niż jak gram normalnie. Jest późno, mówię, jest ponad po 20, jak to nagrywam. To spowoduje, że sam materiał nie jest, jak to jest sam materiał, sam nagranie nie jest aż takie łatwe jak zwykle. Cyk, cyk. Dobra. Pójdę może właśnie w dużo tych siekaczy, to będzie chyba spoko pomysł. Dużo szansa na eksplozję. Że jakbym zwiększył liczbę przeciwników, to wydaje mi się, że byłoby całkiem spoko. Postaram się też chyba siebie podgłośnić, bo nie wiem, czy nie jestem trochę za cicho. Więc postaram się siebie podgłośnić w raczej w nagrywaniu. Zresztą zobaczymy. Jak to zobaczę nagranie. Cyk. Cyk. W sumie jak jest pomysł na następną serię, nie? Bo już miałem na serię multiplayerową z Don't Starve, ale póki co jeszcze nie wiem, czy uda mi się zebrać ekipę. Raczej nie uda mi się przez najbliższe kilka tygodni nikogo zebrać. Więc Don't Starve pewnie się pojawi dopiero z czasem. Więc myślałbym na jakąś singlową serią. Może z jakiegoś survivalu. Zobaczę, czy survival, na którym lubię grać, odpali mi z OBFS-em. Gram sobie często na przykład w Seven Days to Die, to może bym jakby... Nigdy w sobie nie próbowałem go nagrywać. Głównie dlatego, że mimo, że gra jest kiepsko zoptymalizowana i na moim komputerze ledwo chodzi, więc obawiam się, że nie dałbym rady tego nagrać, jeżeli miałbym to nagrywać, jeszcze miałbym chwilę odpalony program nagrywania, ale zawsze można spróbować. Nawet jakby miał być film kiepskiej jakości. To jedna z moich, ewentualnie z jakiegoś innego survivalu, to jeszcze zobaczymy jakby później.
Na razie. Cool, mi sklikłem przetworzenie przedmiotu. No takie błędy się zdarzają. Więc muszę uważać. Teraz. Kupię sobie shotguna, on powinien dość dobrze działać. W późniejszym etapie. Cyk. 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 Dobra, mam nadzieję, że to podejście będzie jakieś dłuższe, bo te dwa podejścia były jakieś kosmicznie krótkie. A nie chcę popełnić tego błędu, co w poprzednim nagraniu. Bo nie chce mi się znowu blurować tego momentu. Więc nie wiem, bo pojęcia ile w sumie nagrywam, więc dlatego chciałbym jedno dłuższe podejście, takie co najmniej do 10. fali. Może nawet dłuższe. Dzięki temu mógłbym wiedzieć mniej więcej, ile tego nagranie poszło. Poszedłem w obrażenia do walki wręcz, może nie ma żadnej broni do walki wręcz. Teraz wezmę sobie shurikena, żeby to nie poszło na marne. To sobie wezmę, to sobie zachowam i tak powinno być git. Cyk, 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 cyk. Dobra. Lecimy. Muszę zobaczyć, jak to się nagrało, nie? No bo jest kosmicznie cicho, a nie potrafię gadać głośno. Mam świadomość, że jest noc i że ludzie mogą to przeszkadzać i dlatego tak cicho gadam. Cyk, cyk. Dobra. Cyk. Dobra. 7 sekund. Dobra. Nie, no dobra. Jeszcze jedno podejście, no mówię, to jest za krótko. Nie jestem w stanie za dobrze dzisiaj grać. Nie, no mówię, ten żołnierz jest tragicznie ciężki. Grałem nim, mówię, raz, tam było dłuższe podejście, zrobiłem chyba godzinę grałem żołnierzem i nic praktycznie nie miałem nic zrobić. To sobie włączyłem nagrywanie i widzę, że on dokładnie to samo. Mimo że on ma zarąbiste parametry, bo jak pokażę po tej fali, to on ma nie najgorsze te parametry. Cyk. No bo nie licząc tego debuffa, że nie może strzelać, gdy się rusza, to powiedzmy wezmę sobie zbieranie teraz, to on ma w większości modyfikatorów zwiększone. No, a tutaj nic nie działa, jak ja gram. Cyk. Powiedzmy, że wezmę sobie kuszę, cyk, to i lecimy jeszcze raz. Cyk. Dobra. Może lepsze byłoby stanie w miejscu po prostu cały czas zamiast biegać. Cyk. No mówię, główny problem jest tego, że jak sobie stoję, to nic się praktycznie nie dzieje. To potem się tych przeciwników zbiera zbyt wielu i ginę, jak idiota. Z drugiej strony jakbym stał, to ci tutaj do mnie bez problemu dobiegnę, ja mam za mały attack speed. Może spróbować zwiększyć attack speed. To nie jest może jakiś pomysł. Cyk. Prędkość, cyk to. Powiedzmy rolne sobie, to sobie zachowam na potem i to sobie zachowam na potem. I tak powinno być dobrze. Może się kusza jeszcze na pierwszym pojawi, to ulepszę od razu na trzeci. Cyk. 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 Dobra. Cyk.
Cyk. Cyk. Lecimy. Cyk. Dobra. Zostało 7 sekund. Cyk. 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 Dobra, zrobione. Cyk. Dobra, 5% obrażeń, 8% do tego. Dobra, nie pojawiła się kusza, więc zrobię tak, tak i tak. Powiedzmy, że na razie zachowam dwie kusze, to sobie wezmę do ulepszenia i wezmę sobie szczęście, bo lubię szczęście, a w sobie to też wezmę. Cyk i ruszamy dalej. Jeszcze raz. Cyk. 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 Może bić na same kusze, no bo wtedy mógłbym zwiększać zasięg i miałem ogromny zasięg, mnóstwo kusz. Ewentualnie jakieś dwa siekacze takie, że jak coś podejdzie bliżej. No to zawsze jakiś pomysł. Cyk. Cyk, cyk. To 15 sekund do końca kolejnej fali. Cyk. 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 Dobra, zrobiona fala zostało. Zostało jeszcze kilka. Cyk, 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 cyk. Dobra, zrobione. Wezmę sobie siekacza i to na później. To sobie tak złączę i powinno być dobrze. Cyk, cyk, cyk. Dobra. 30 sekund. Mówię, dzisiejsze podejścia są naprawdę kiepskie, nie jestem w stanie dojść nigdzie dalej. Najdalej chyba doszedłem do szóstej fali. Jak dobrze pamiętam. Może zwiększyć regena albo wytrzymałość tej postaci, nie mam pojęcia. Wiem, że jest coś takiego, co daje pancerz, gdy się nie ruszasz. Też jest zawsze jakiś pomysł. Pyk. Może właśnie tak robić? Ja teraz właśnie zacząłem tak klikać. To może to jest lepsze, żeby klikać i chodzi, wtedy on cały czas praktycznie strzela. Cyk. I ewentualnie jak się ich zbierze więcej lub będzie bezpieczniej, to się po prostu zatrzymać. Cyk. Dobra, piąta fala zrobiona. Pancerz, prędkość ataku, to. To, żeby może mieć więcej szybkości. Cyk. Kusza na kolejny poziom. To na kolejny poziom. To bym złączył. Tak, to sobie zachowam na potem. Cyk i zobaczymy, jak ile bije kusza na razie. 83 chyba bije kusza, nie? Nie, co bije? A laser bije 83. Ja się zastanawiałem, co tak dużo bije. Cyk. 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 No, cyk. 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 29 sekund do końca fali. Pyk. Pyk. Chuj, będę się musiał zgłosić, jestem tak cicho, że ja pierdolę. I to jakieś 20% co najmniej. Cyk. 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 Dobra, 12 sekund. Tylko nadzieję, że łapie mój mikrofon, bo jakby mi nie łapało mojego mikrofonu, bo byłby za cicho, to wtedy <laughs> nie mógłbym się podgłośnić, to było oczywiste raczej. Cyk. Cyk. Dobra. W końcu idziemy gdzieś dalej, siódma fala. Nie wiem, ile to odcinek będzie w sumie trwał. Pyk. Pyk.
A nie, czekaj, klikam jak idiota, nie mogę nic kupić. To sobie wezmę, to sobie zachowam i to sobie wezmę na potem. To powinno być całkiem niezłe. Zwiększenie przeżycia w przypadku postaci, która strzela w miarę szybko, powinno być raczej dobra. Też nie jestem sobie pewny. Trzeba pomyśleć nad tym potem. Cyk, cyk. Cyk, dobra. 35 sekund do końca fali. Przynajmniej zacznę chociaż raz dalej niż jest szóstą. Mówię, żołnierzem jest niezwykle ciężko grać. Cyk, cyk. Mam nadzieję, że dojdę chociaż do 10. fali. Dobra. Cyk. Cyk. Dobra. A sorry, że się zamknąłem, ale się skupiam, chociaż chyba raczej jest mój... Dobra. Powiedzmy, że to na tyle dzisiaj, bo mi się nie mam dzisiaj za dużo czasu, więc powiedzmy, że to na tyle. Koniec odcinka, cyk.